Cześć, z tej strony Bookmajka, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś postanowiłam nagrać pierwszy na moim kanale unboxing paczki z książkami, którą niedawno zamówiłam. Więc przejdźmy do rzeczy. Zamówiłam sobie trochę książek. Nie wiem, czy jestem w stanie Wam zbyt wiele o nich powiedzieć, bo wydaje mi się, że sama nie za wiele jeszcze o nich wiem, ale mam nadzieję, że to się już niedługo zmieni, że je przeczytam i będę się mogła podzielić z Wami swoją opinią. I pierwszą książką, którą zamówiłam, jest Własny pokój Virginii Woolf. O tej książce dowiedziałam się po raz pierwszy z kanału My Books My Life. E, posłuchałam sobie opinii, która naprawdę bardzo mnie zachęciła do tej książki. Mm, więc jeśli nie wiecie, o co z tą książką chodzi, o czym ona jest, to odsyłam Was właśnie na kanał My Books My Life. Ja nie będę się rozgadywać, bo nie czytałam, bo sama w sumie nie za bardzo wsłuchiwałam się w, w to, o czym ona jest. Skupiłam się raczej na samej opinii, która była świetna, więc postanowiłam sobie tę książkę zamówić. Podobno każda kobieta powinna ją przeczytać, dlatego jestem jej bardzo, bardzo ciekawa. A kolejnym tytułem, który sobie zamówiłam, jest Błękit Mai Lunde, ponieważ właściwie nie spotkałam się chyba jeszcze z żadną negatywną opinią na temat tej książki, ponieważ porusza istotne moim zdaniem w tym momencie dla naszej planety tematy, ponieważ jestem bardzo, bardzo ciekawa e, i ponieważ był też w bardzo dobrej cenie, ponieważ za twardą oprawę było nieco ponad dwadzieścia złotych, więc się skusiłam. Mam nadzieję, że ta książka mnie nie zawiedzie, bo pokładam w niej naprawdę duże nadzieje i mam spore oczekiwania. No ale zobaczymy, jak będzie. I kolejnym tytułem, który sobie kupiłam, jest Mężczyźni objaśniają mi świat. I tę książkę wyczaiłam u doktor Book. Szczerze mówiąc, to nie za bardzo wiem, o czym ona dokładnie jest. Znaczy, wiem mniej więcej, o czym jest, ale nie wnikałam w szczegóły. Jest króciutka, jest tutaj nawet sporo ma jakichś takich, wiecie, wstawek, jakieś zdjęcia. Myślę, że to będzie się czytać bardzo szybko, więc teraz też nie będę e, gadać, gdy nie wiem, o czym mam gadać, bo o książce wiem niewiele, e, ale na pewno pogadam o niej kiedyś w jakimś filmie z podsumowaniem czytelniczym czy coś, bo myślę, że przeczytam ją dość szybko. No i jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekawa, co ta mała książeczka w sobie kryje.
Kolejnym tytułem, który zamówiłam, jest Warcross. I o Warcross słyszałam już sporo, naprawdę sporo dobrych opinii i bardzo mnie interesuje, ponieważ pojawia się tutaj świat gier komputerowych. Główna bohaterka, z tego co wiem, jest hakerką. No i to może być ciekawe. To jest według mnie coś bardzo oryginalnego, coś nowego, coś, co w tych czasach, które mamy obecnie, e, może się okazać czymś naprawdę rewelacyjnym, genialnym, coś bardzo pomysłowe i bardzo, no właśnie takie na czasie, powiedziałabym. E, I tak, i przekonałam się, znaczy w sumie nie, no byłam przekonana do tej książki już dawno, ale ostateczną decyzję, że ją zamawiam już teraz, podjęłam chyba dzięki pannie Fox, która się tą serią zachwyca. Mm, więc tak, więc bardzo się cieszę, że trafiła w końcu w moje ręce i że będę mogła ją sobie przeczytać. Mm, I kolejnym tytułem, który zamówiłam, jest Serotonina. Serotonina. A serotoninę zamówiłam głównie z powodu klubu czytelniczego, klubu książkowego Zacytowane. Przynajmniej tak nazywa się konto na Instagramie. To jest akcja organizowana przez właśnie Zacytowane. Chodzi o to, że w każdym miesiącu umawiamy się, czytamy kolejną wybraną przez, przez klub, przez głosowanie książkę. No i w sierpniu padło na serotoninę, więc co zrobiłam? Weszłam sobie do sklepu internetowego i kliknęłam kup. Bardzo się cieszę, że przeczytam tą książkę. W sumie niewiele o niej słyszałam, ale już sam tytuł mnie kupił, <laughs> można powiedzieć, z racji tego, co studiuję, z racji tego, że, mm, że, że nie wiem, po prostu, po prostu mnie tytuł zaciekawił, nie będę się tutaj rozwodzić. Jestem bardzo ciekawa, jak to w ogóle będzie wyglądać. Czy to będzie tak, że będziemy jakoś dzielić się swoimi wrażeniami na ten temat, czy to będzie tak, że po prostu klub będzie udostępniał zdjęcia, czy relacje użytkowników na swoim profilu, czy jak to będzie wyglądać, jak będą wyglądać dyskusje, no i w ogóle jak to będzie wyglądać. W kółko gadam o tym wyglądaniu. Dobra, przechodzę do kolejnych tytułów. A kolejne tytuły to jest coś, z czego się bardzo cieszę. Ja tak bardzo, bardzo. I to są tytuły, które w sumie są razem dość grube, ale jestem mega ciekawa. Ponieważ są to Odcienie magii od Wiktorii Schwab. Od Wiktorii Schwab czytałam Vicious i bardzo, bardzo mi się podobało. Byłam, mm, powiem tak, jestem zachwycona tym, jak autorka mm, zrealizowała swój pomysł, jak wykreowała bohaterów, cały świat, jak sprawiła, że pomimo tego, że jej bohaterowie właściwie tryskali złem, ich się dało lubić, szczególnie Wiktora, ale dobra, odsyłam Was do filmu o Vicious, tutaj nie będę się rozgadywać. W każdym razie Vicious było świetne, a podobno Odcienie magii są jeszcze lepsze. Ja szczerze mówiąc nawet nie wiem jeszcze, w jakiej kolejności się to wszystko czyta, więc tutaj za dużo Wam też nie powiem, nie pokażę. No, ale nie mogę się doczekać, kiedy sięgnę po te książki, bo jeżeli są tak dobre, na jakie się zapowiadają i jak słyszałam, no to to będzie coś genialnego. Mm, tak, więc bardzo się cieszę, że je mam. I kolejną książką, którą sobie zamówiłam, już przedostatnią, jest Jeszcze będzie My Szczęśliwi. Jeszcze będziemy szczęśliwi. To jest książka, o której słyszałam najpierw u Karoliny Kombuk, potem u doktor Book Nikoli. Karolinie przeszkadzała narracja, ponieważ jest to narracja trzecioosobowa w czasie teraźniejszym, z tego co pamiętam. Ja po obejrzeniu filmiku byłam trochę tak nastawiona, że no rzeczywiście to będzie brzmiało dziwnie, tym bardziej, że pamiętam, że czytałam kiedyś książkę napisaną właśnie w takiej narracji, no i ciężko mi się to czytało. Ale potem obejrzałam film u doktor Book i uznałam, że kurczę, ja to bardzo, bardzo chcę przeczytać pomimo tej narracji, bo jednak temat jest taki, że, że ja po prostu chcę poznać historię tej bohaterki, Gioi, Joy, nie wiem. W każdym razie skusiłam się na tę książkę i jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak to wszystko wygląda od środka. Mam nadzieję, że ta narracja będzie do przełknięcia, że mnie nie zniechęci, że po prostu do niej po pewnym czasie przywyknę i nie będę na nią zwracać większej uwagi. Eee, I że uda mi się docenić tę książkę. Tak, mam nadzieję, że mi się bardzo spodoba. A jak będzie, no to zobaczymy. I ostatnią już książką, którą sobie zamówiłam, jest Setna Królowa, Setna Królowa, którą Karolina Kombuk polecała, której jest chyba patronką, z tego co pamiętam. Tak, jest nawet tutaj na skrzydełku. <laughs> To jest książka, którą chciałam kiedyś przeczytać. Chciałam kiedyś, całkiem niedawno przeczytać, ale jakoś tak nie było okazji, wiecie, bo zawsze było coś innego i tak dalej, a teraz trafiła się okazja. Książka była przeceniona o połowę, więc po prostu władowałam ją do koszyka i zamówiłam. Myślę, że to będzie bardzo przyjemna książka. Nie wiem, nie pamiętam już, o czym ona dokładnie jest, poza tym, że jest o Setnej Królowej. Także wiele Wam również nie powiem. Mam wrażenie, że ten mój filmik jest całkiem Taki, wiecie, bez żadnej konkretnej informacji, ale przynajmniej dowiedzieliście się, jakie książki sobie zamówiłam, jakby Was to interesowało. Mam nadzieję, że chociaż w pewnym stopniu Was to interesuje, ponieważ to, co zamawiam, będę później dla Was recenzować, albo może recenzować to za dużo powiedziane, ale będę się dzielić swoimi przemyśleniami, matko, przemyśleniami na temat tych książek, swoimi opiniami. Napiszcie mi koniecznie, czy również bierzecie udział w akcji Zacytowane i czy będziecie czytać Serotoninę w sierpniu. Mm, I tyle. I tyle. Pokazuję Wam wszystkie książeczki, które sobie zamówiłam. I na dziś się już z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!